Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Określ, z ilu protonów, neutronów, nukleonów i elektronów są zbudowane jony. I mamy tutaj kation, czyli jon dodatni glinu. To przechodzimy sobie do układu okresowego pierwiastków chemicznych i szukamy glinu. I mamy tutaj przede wszystkim takie do zrozumienia, że jak mamy pierwiastek i on jest od A do Z, to my z układu odczytujemy tak. Tu jest Z, ale A jest w tym miejscu na układzie, ok? Żeby wam się to nie pomyliło. Zatem zapiszmy sobie to tak, a potem przekształcimy to tak, czyli jest Al. I tutaj mamy 27, 13, to po prostu to przerzucamy tu, bo to w tym miejscu jest na stałe. Ok. I teraz tak, mamy tutaj protonów 13, elektronów 13, natomiast neutronów jest to, odjąć to, czyli jest ich 14. Należy rozumieć, jak powstaje ten kation, że mamy Al, odejmujemy mu 3 elektrony i wtedy powstaje nam Al3+. To oznacza, że w kationie Al3+ będziemy mieć. Liczba protonów się nie zmienia. Elektronów natomiast mamy o 3 mniej, czyli będzie ich 10. Liczba neutronów nam się nie zmienia. Będzie ich 14. I liczba nukleonów, czyli suma protonów i elektronów, również nam się nie zmienia, bo nie zmieniają nam się te liczby, czyli nukleony też nie. Podpunkt B. I mamy tutaj S, w tym miejscu mamy 16, 32 nie zapisujemy tu, tylko u góry. Już wiemy, że liczba protonów i neutronów nam się nie zmienia, zmienia nam się liczba elektronów. I tutaj należy zrozumieć, jak powstanie nam anion. Czyli mamy S, tym razem dodajemy 2 elektrony, aby powstał nam Jon ujemny, czyli który ma więcej elektronów. Tutaj mamy więcej protonów, dlatego jest 3+. Zatem, jak weźmiemy sobie jon S2- to liczba protonów to 16, ale liczba elektronów to o 2 więcej. Będziemy mieć 18. Liczba neutronów odejmujemy, mamy 16. Liczba nukleonów, czyli suma protonów i neutronów, nie zmienia się, wynosi ona 32. Ok. No to zaczynamy podpunkt C. Mamy magnez 24, 12. Jak powstaje nam tutaj ten jon? Mamy 2+, czyli odejmujemy 2 elektrony, aby otrzymać Mg 2+. Zatem liczba Mg 2+ to protony 12. Elektronów zabraliśmy 2, będzie 10. Neutronów 24 odjąć 12 to 12, czyli znów liczba nukleonów nam się nie zmienia, wynosi ona tutaj 24. D, J, 53, 127. I zapisujemy sobie. I dodać jeden elektron, daje nam to I minus. Czyli znów I minus. Liczba protonów 53. Elektronów o 1 więcej, 54. Natomiast będzie neutronów 127 odjąć 53 to 74. Liczba nukleonów wciąż 127. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.